I
Dobra, witajcie kochani. Przede wszystkim mam nadzieję, że odsłuchaliście poprzednie szkolenie, jeśli Was nie było, że udało się Wam zainstalować aplikację i że udało się Wam dodać kontakty, a, bo bez tego nie pójdziemy dalej. Więc jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to bardzo Was proszę, aby to zostało wykonane. Filmik oczywiście jest udostępniony na naszej grupie WhatsAppowej. I teraz podzielę się z Wami właśnie slajdami. Już. Dobra, mam nadzieję, że widać wszystko. Ok. Przed nami trening drugi, czyli jak zrobić poprawną ekspozycję. Ekspozycja, tak jak Wam tłumaczyłam ostatnio, jest to wysłanie jakiegoś materiału w postaci linku, czyli jakiejś prezentacji, ulotki czy naszej wizytówki poprzez aplikację Rapid Funnel. Dobrze. I teraz tak, wyzwania, z jakimi musimy się mierzyć, to przede wszystkim bardzo trudno jest używać prostej komunikacji oraz duplikacji w erze cyfrowej, ponieważ mamy wszędzie bardzo dużo informacji i, i wszystko się nam komplikuje. Mamy wiele komunikatorów, tak, messengery, WhatsAppy i tak dalej, i tak dalej, więc to wszystko staje się strasznie utrudnione. Często nie możemy znaleźć kontaktu do danej osoby, nie pamiętamy, gdzie, z kim rozmawialiśmy. Przez to również, że mamy tyle możliwych kanałów dostępu do różnych osób, to w pewnym momencie tracimy nad tym kontrolę, co komu wysłaliśmy, kiedy wysłaliśmy, kiedy powinniśmy to zrobić. I przez to, że mamy właśnie taką mnogość tych możliwości, to ten proces staje się utrudniony. I w zasadzie w momencie, kiedy mamy kilka osób, z którymi rozmawiamy, no to jest to prosta sprawa, natomiast kiedy zaczynamy mieć tych osób kilkadziesiąt, kilkaset, a później nawet jeszcze więcej, no to niemożliwe jest, abyśmy zapamiętali, co komu wysłaliśmy, co komu udostępniliśmy, jaki materiał. Po prostu się zaczniemy w tym wszystkim po kolei gubić. Również stosowanie takich sposobów jak, nie wiem, wysyłanie jednego maila do wielu odbiorców, czy jednej wiadomości do wielu odbiorców, no nie tworzy nam autentycznej relacji z tą osobą, z którą rozmawiamy, więc próbowanie sobie ułatwienia sytuacji w taki sposób nie daje takiego efektu, na jakim by nam zależało. I teraz tak, z, z rozwiązaniem tych wszystkich wyzwań przychodzi nam oczywiście nasza aplikacja Rapid Funnel. I tutaj celem tego szkolenia jest nauczenie Was, jak korzystać z proces, tego procesu dzielenia się informacjami. I przede wszystkim my sami też musimy się nauczyć, jak powielać ten trening, jak uczyć osoby, które do nas dołączają, żeby również tą aplikację wykorzystywały i robiły to we właściwy i prawidłowy sposób.
I teraz tak, my będziemy się dzisiaj zapoznawać z tymi materiałami, które mamy tutaj już wgrane do aplikacji. Nasz tak zwany head office, czyli osoby z góry, które zajmują się tutaj wszystkimi kwestiami marketingowymi, przygotowują nam te materiały. Duża zasługa to jest Krzysztofa, który przygotowuje materiały w języku polskim, ale nie tylko jego. I mamy materiały w kilku językach, więc też będziemy się tym, z tym zapoznawać. Mm-hmm. Jeszcze ktoś mi tam mówi, dobra. I przede wszystkim też ta aplikacja ma nam pozwolić ułatwioną komunikację jeden na jeden, tak? Czyli my prowadzimy rozmowę z jedną osobą naraz i mamy tutaj pełną kontrolę nad tym, co danej osobie wysłaliśmy, jak przebiega nasza, nasza, nasza rozmowa, jakie są jej efekty. Dobra. I teraz przejdziemy do tego, jak to wszystko wykonać na podstawie praktycznego ćwiczenia. Musicie mi dać sekundeczkę, żebym się połączyła teraz z moim telefonem. Dobra. Mamy telefon, mamy otworzoną naszą aplikację Rapid Funnel. I teraz tak, to o czym Wam mówiłam, to właściwa ekspozycja, czyli przesłanie określonego materiału e, informacyjnego do danej osoby. Przede wszystkim to, co powinniśmy tutaj sobie posprawdzać, to no tutaj na dole mamy taką ikonkę, napisane jest Resources. W to sobie wchodzimy. Tutaj nam się ładują nasze resources, czyli wszystkie nasze pliki, które możemy udostępniać osobom, z którymi rozmawiamy. No i naszym zadaniem jest oczywiście wiedzieć, co wysyłamy danej osobie, czyli jeśli nie znamy, nie znamy tutaj rzeczy, które są wgrane, to zanim komukolwiek wyślemy, warto, żebyśmy to przeglądnęli. W zasadzie jest to wręcz obowiązkowe, bo nie możemy wysyłać osobom rzeczy, o których nie mamy pojęcia, co tam się znajduje. Więc no, naszym zadaniem jest przeglądnięcie sobie po kolei tych wszystkich materiałów. W Opportunity mamy po kolei różne ciekawe rzeczy, na przykład w P I K mamy takie pytanie, tak, zaproszenie do przeprowadzenia ankiety. W tym momencie jeszcze tutaj nie mamy pełnej funkcjonalności, no chyba że ktoś rozmawia z, z anglojęzycznymi osobami, ponieważ ta wiadomość jest wgrana do systemu w języku angielskim. Ja ostatnio podczas szkolenia rozmawiałam tutaj z naszymi szkoleniowcami i jest prośba oczywiście, żeby to było przygotowane w języku polskim. Więc na razie no jedynie co możecie się tutaj wzorować na tym, sprawdzić, co się tutaj znajduje, a odpalając tutaj podgląd, mamy taką po prostu informację powitalną, więc no cześć, jak się masz? A, hmm.
I robię jakieś badania, tak, chciałbym się dowiedzieć, czy mogę Ci wysłać jednominutową ankietę. Więc no, w tym momencie musimy sobie jeszcze na razie troszeczkę radzić sami, więc też wysyłamy, no niestety nie z aplikacji takie wiadomości, tylko naszymi własnymi kanałami. Natomiast już dalej mamy materiały, które możemy w pełni używać. W Present mam, mamy na przykład sizzle wideo, czyli krótkie wideo, takie reklamujące cały, cały koncept. No ale my przede wszystkim opieramy się tutaj na Additional Resources i na Polish Resources, czyli tutaj są materiały wgrane w naszym pięknym, ojczystym języku, którymi możemy się dzielić. I teraz no przede wszystkim, żebyście wiedzieli, który tutaj materiał jest ważny i obowiązujący. Tutaj mamy taki filmik One Dollar Promo D T I Presentation Overview Polish. A tam jeszcze pewnie jest informacja, że promocja trwa do końca kwietnia, natomiast wiadomo już, że jest ona przedłużona do końca maja, więc skupmy się tutaj na tym filmie i ten film chcielibyśmy wysłać do naszych odbiorców. I teraz tak, trzeba to zrobić we właściwy sposób. W ten sposób, aby wysyłany przez nas link był trackable, <laughs> po polsku nie wiem, jak to powiedzieć, dający się śledzić, czyli podlegający tutaj pod system trackingu, czyli monitorowania tego, czy ktoś ten link otworzył, czy oglądnął, ile razy to zrobił, jaki procent tego filmiku został obejrzany. I teraz tak, nie wysyłamy tego filmu czy jakiegokolwiek materiału z tego poziomu, ponieważ w ten sposób nie uzyskamy spersonalizowanego linku i nie dowiemy się, czy ktoś dany materiał otworzył i obejrzał. Aby wysłać poprawnie jakikolwiek tutaj plik z źródłowy z, z tej zakładki Resources, musimy wejść w kontakty. To jest bardzo ważne. Czyli tak, na dole mamy ikonkę kontakty. Tu już w poprzednim treningu utworzyliśmy sobie dwa kontakty. I teraz tak, w momencie, kiedy chcemy wysłać coś, musimy przede wszystkim wejść w dany kontakt. Czyli wybieramy tutaj sobie tą pierwszą osobę. Jedyną poprawną drogą do wysyłania jakichkolwiek resources jest tutaj ten niebieski banerek Send Resources. Czyli po kolei wchodzimy w kontakt. Jeszcze raz to powtórzę, bo to wiem, że na początku jest parę razy trzeba to wykonać, żeby zapamiętać. Wchodzimy w kontakt, następnie w konkretną osobę, której zamierzamy przesłać materiały, następnie wysyłamy. Klikamy Send Resources i teraz dopiero wybieramy to, co chcemy danej osobie przekazać. Czyli umówiliśmy się, że wybieramy Additional Resources, następnie zjeżdżamy sobie na dół, wyszukujemy Polish Resources, czyli materiały w języku polskim.
I interesowała nas prezentacja One Dollar Promo D T I Presentation. Jak odpalimy play, to sobie jeszcze możemy podglądnąć, natomiast jeśli to już robimy któryś tam raz, to oczywiście mamy świadomość, co wysyłamy. Aby to wysłać, zaznaczamy tutaj ten kwadracik i nam się pojawiają trzy ikonki. Jeśli do kontaktu mamy wgrany adres mailowy, no to mamy opcję wybrania tutaj drogi mailowej. Jeśli mamy wgrany numer telefonu, no to mamy możliwość wysłania tej wiadomości przez S M S. Natomiast jeśli mamy tylko kontakt na przykład jakiś w social mediach, tak na Facebooku, na Instagramie, czy w jakiś inny sposób chcemy przekazać dane, dane tutaj źródło, no to klikamy tą ikonkę. Czekamy, aż to nam się przemieli. I teraz tak, albo możemy sobie wybrać bezpośrednio daną osobę, tak, tutaj mamy, tylko to musi być ta osoba, którą wybraliśmy z kontaktu, tak. Ja ją stworzyłam, ona jest fikcyjna, więc um, musimy ją odnaleźć tutaj w, w Messengerze czy na WhatsAppie, tam gdzie ją mamy, albo możemy skopiować, klikając ikonkę tutaj copy. Kopiuje się wtedy nam ten link, wychodzimy z aplikacji i sobie odnajdujemy taką osobę, tak? No, jak mówiłam, nie istnieje, bo jest fikcyjna. No, nowy kontakt, wymyślamy. Nie wiem, czy to się zapisze, tak? Dobra. I wchodząc w tą osobę w aplikacji, w wiadomościach, mówię, nie, nie mam tej osoby, mogłam użyć jakiegoś przykładu na, na prawdziwej osobie. W każdym razie wyszukujemy ją i, i wysyłamy taką wiadomość, kopiując po prostu, klikając i dając play. Tu mamy wiadomość, automatycznie się nam kopiuje imię, napis I've included the link above. Możemy tą wiadomość przeedytować, zostawiamy oczywiście nienaruszony link, czyli na przykład Kasia, dodajemy opis. Już, Kasia.
Idziesz już?
Jeszcze nie idziemy, jeszcze chwileczkę szkolenia. Tu jest link, o którym Ci mówiłam. Możemy skasować to I've included the link above, wpisać jakąś wiadomość od siebie. Tak. Pozdrawiam, do usłyszenia. Dobra.
I wysyłamy. Dobrze. I w ten sposób aplikacja, wracamy. Widzicie, tutaj mamy kontakt. W momencie, kiedy pojawia nam się tutaj ten samolocik, to oznacza, że prawidłowo wysłaliśmy dany plik. W momencie, kiedy to się zamieni na takie oczko, to oznacza to, że dana osoba otworzyła ten, ten, ten plik. I teraz tak, jeśli sobie wejdziecie jeszcze raz tutaj w ten kontakt, to macie poszczególne zakładki i wchodząc w Activity Log możecie zobaczyć, co do danej osoby zostało wysłane i kiedy, czyli zostało wysłane video resource dokładnie o dwunastej czternaście P M, powiedzmy, nie wiem skąd ten czas, i mamy ten filmik wysłany. Jeśli ta osoba otworzy, oglądnie, to tutaj pojawią się nam powiadomienia, również w tym Activity Log, że dana osoba o tej o tej godzinie otworzyła ten materiał, kliknęła na link, otworzy-, obejrzała pięć procent, dziesięć procent, dwadzieścia procent czy sto procent. I w ten sposób możecie monitorować, czy do danej osoby dotarła dana informacja. Dobra, jeszcze raz możemy to zrobić. Anna Kwiecień, kolejny kontakt wymyślony, send resources. A możemy sobie wysłać na przykład wizytówkę. Tak samo sobie zaznaczamy my card. Również tutaj możemy przez social media albo przez numer telefonu. Jest jakiś numer telefonu, który wpisałam. Również możecie podmienić wiadomość, jeśli chcecie spersonalizować, zostawiając link nienaruszony. I wysyłamy. Tutaj. Dobrze. I jeszcze jedną Wam rzecz chciałam powiedzieć. Powiedzmy, że sobie do Anny dodamy jakiś adres mailowy. Wybierzmy jakiś mój stary. Zapisz. Jeśli, <clears throat> jeśli chcecie do danej osoby wysłać jakieś materiały przez e, tą ikonkę mailową, czyli na przykład Opportunity, Present, Sizzle Video. Nie. Przepraszam Was, muszę mieć adres mailowy tutaj w, to, w tej osobie, tu jest. Send Resources, Opportunity, Present, Sizzle Video. Dobrze. Jeśli chcecie wysłać przez maila, teraz to się zawiesza, to teraz tak, w momencie, kiedy wybierzecie przez Gmaila, bo na przykład ja mam Gmaila podłączonego tutaj jako aplikację taką defaultową, to te linki się nie będą zliczały. Musicie wysłać na przykład na, na iPhone'ie przez iCloud, ale to y, przyjdzie do Was informacja na ten temat. Tutaj wyskoczy taki pop-up.
Nie wiem, czy też widzicie czarny ekran, bo w momencie jak to uruchamiam, to u mnie się pojawia czarny ekran na ekranie.
Tak, jest czarny ekran.
Jest czarny ekran. Niestety tutaj przy klonowaniu ekranu, jak się przyłączy niektóre funkcje, to pojawia się takie nieszczęście, że to się zawiesza. Dobra. Ok. Dobrze. I teraz tak, żeby to szkolenie było wykorzystane, to waszym zadaniem będzie przeglądnięcie zasoby resources, to co mamy tutaj wgrane, i znalezienie jakiegoś ciekawego materiału, zasobu, którego jeszcze do tej pory nie używaliście. I należy dany właśnie plik przesłać do trzech osób w ciągu następnych dwudziestu czterech godzin. Czyli do jutra, do godziny dwudziestej dwadzieścia macie takie zadanie, żeby to wykonać. I możecie dać znać później swoim upline'om, tak czy się udało zameldować, że, że wykonaliście swoje zadanie. Ok.
Mario, mogę coś zapytać?
Mm, tak, jeszcze dwie sekundy i już będziemy się pytać. Tu jest oczywiście prośba o zostawienie opinii. I chciałam jeszcze tylko za, poinformować Was, że w następnym tygodniu będziemy tworzyli cyfrową wizytówkę i wykorzystywali ją również do wysyłania kontaktu do siebie oraz innych swoich stron internetowych do swoich osób. Dobra, dziękuję bardzo. Tyle na dziś. Możemy teraz